Dzień dobry wieczór. Gramy dzisiaj pod świetliste błogosławieństwo, także na 40 HP dostaniemy jakieś potężne łupy. Mi na start zrzuciło miodomantów, więc kusi mnie tutaj, żeby zrzucić sobie rolkę typowo pod miodomantów. Nie pod Ziggsa, tylko tak typowo, typowo pod miodomantów. Chciałbym zobaczyć, jak to działa. Mam też tankowne itemy. Także myślę, że możemy spróbować. W międzyczasie wybierzmy sobie jakiś augment. No dobra, przedmiot. I tu brakuje nam nuniaczka, także niech leci nuniaczek. Co dostaliśmy? Pogromca olbrzymów. No to myślę, że Kog'Maw będzie nosicielem. No i cóż, chciałbym tutaj, myślę, poprzegrywać sobie do 3-2. Albo po prostu zrobimy nawet tryharda i przegramy do 40 HP. Aczkolwiek tego raczej bym nie chciał. Zobaczymy, jak się to wszystko tutaj potoczy. Mamy w sumie bardzo szybko Blitza. Nie ma sensu tutaj rolować w żaden sposób na chwilę obecną. I tak mamy tutaj fajne procenty na dwójki. No a w naszych miodomantach, no to tutaj głównie dwójki i jedynki są zbierane. Później dorzucamy sobie Veigara. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście jeśli trafi nam się jakiś emblemat, no to bierzemy. Miodomantów, z tego co pamiętam, można zrobić ze szpatuli. Zaraz sobie zweryfikujemy. Da się tak zweryfikować, prawda? Tak. Szpatula i krytyk. Ej, wygram tu? Wygram tu. To już jest tak silne, mając Blitza dwójkę, że wygram czy nie? Okej, pięknie. Czy nie? Pięknie, dobrze. Serafin dwójka. Piąteczka dla ciebie, naprawdę. No i tak. Pod miodomantów zawsze tutaj pięknie działają Arkanowie, Arkana, bohaterowie Arkany. O, to może ładniej brzmi. Ze względu na to, że no mamy tutaj Blitza, mamy Nuniaczka, także nasz Tahm Kench i nasz Hecarim idealnie uzupełniają ten skład. Poza tym możemy tu dorzucić jeszcze oczywiście nie Hecarima, tylko Serafa. No i trzech arkanów, raczej 9. poziom. Ciężko tutaj na tym high rollu wbić.
W sumie to nawet bardziej slow rollu, no bo tutaj no w sumie zależy. Bo czasem na 3-1 high rollujemy po prostu golda. Czasem chcemy nawet na piąty poziom sobie wejść i tam wtedy spokojnie slow rollować. Myślę, że to będzie taktyka na tą grę. A to wszystko ze względu na to, że nie chcę jakby za mocno się stabilizować na poziomie 3-2. Tylko chciałbym po prostu dalej sobie przegrywać na spokojnie. Wziął mi go. No to dziadyga. Dobra, tu jest to, tu jest... USK? Dobra, weźmy to. 3 golda. No ten Veigar idealnie by siedział. Myślę, że Kog'Mawa sobie znajdziemy szybciej niż Veigara. Więc no, Kog'Maw byłby na pewno ciekawy. A ja wezmę sobie przekłuwacz i przekuję jeden pancerz. Why not? No jest mieczyk. Także jakiś Kog'Maw tu się na pewno zbiera. Kartę sobie sprzedamy. Zobaczmy w ogóle, czy tutaj ktoś składa. Tu widzę, że ziomeczek kupuje Blitza i Ziggsa. Tutaj widzę, że Veigary, ale to jest ten na Pandorce. Znaczy tak, ławka Pandory. Są rolowani, także spoko. Tu mamy łowców? Ale to chyba tymczasowo ziomek trafił. No bo raczej wątpię, że będzie tutaj Koga kręcił. Tu jest Nomsy. Tu jest kolejny, ale to był ten sam. Okej, czyli Kog'Maw gdzieś tutaj jest pikowany. To mnie nie cieszy. To mnie na pewno nie cieszy. No ale cóż, nadal lecimy tutaj Lustrika. Na tą osobę bym wygrał, tego nie chcę. Tutaj przegram, ale na niego bym wygrał, więc zróbmy tak. W sumie nawet nie wiem, czy z tym ustawieniem uda mi się tutaj... No nie uda mi się. A on jest tak słaby, że tutaj raczej niestety wygram tą walkę.
No trudno. W takim razie ustawimy się lepiej. Skoro tutaj oponent był na tyle słaby, że udało się wygrać. No i cóż, jednak będzie ta stabilizacja na 3-2. Dobra. Myślę, że Nuniaczka możemy sobie zacząć ubierać. Nunu jest tutaj mimo wszystko silniejszą jednostką od Blitza. Blitz jest bardzo mocny, jeśli mamy augment. Augmentu nie mamy. No i cóż. Potrzebujemy Veigara. Jak złapiemy Veigara, będziemy mieli 5 miodomantów. No i z 5 miodomantami już możemy sobie tutaj wygrywać. Jest Guinsoo. Pytanie, czy ja chcę Guinsoo. Zobaczmy, jak tutaj się trzymają ludzie z tym Kog'Mawem, bo tutaj ktoś miał. Ale ja nie wiem, co to jest za team. Czy to będzie Wukong pod Koga? Ogólnie Wukong pod łowców, chyba tak. Może lepiej tankowne przedmioty zrobić na chwilę obecną. Dobra, tutaj rolka, ale tu się nic nie trafiło, no to bardzo źle i unlucky. No dobra, będzie kolejny wybór augmentu. Zobaczymy, co tutaj będzie można wybrać. No tego na pewno nie chcę i tego też nie chcę. Różdżka brzmi dobrze. Tego nie chcę. Okej, składnik za uroki może być. 3 uroki już miałem, także spoko. No tu jest w sumie szept. Oki. Blitz. Raczej Karim. Tylko on mi nic nie daje na chwilę obecną. Wzmacniam sobie tylko tutaj nuniaczka. Ale niech będzie.
No i na spokojnie będę slow rollował po prostu, nie ma co na siłę iść ten poziom. Szkoda, że tamtą jedną rundę wygrałem, ale w tym momencie w sumie mogłem się zitemizować. Mogę tutaj zacząć próbować wygrywać, na spokojnie slow rollować. Gdzieś tutaj chcę stracić te HP do 40, tylko ze względu na to, że gramy tutaj pod taki, a nie inny portal. I jeśli gralibyśmy pod inny portal niż Świetliste Błogosławieństwo, no to w tym momencie pewnie wbijałbym wszystkie jednostki na dwie gwiazdki. Może nawet chciałbym coś złapać na 3-1, gdzie jeszcze miałem czwarty poziom. Ale w tym momencie to
Chcesz zobaczyć fajerwerki?
na spokojnie lecimy po jednostki. Chyba że łapiemy Varusa i zmieniamy koncepcję, bo nic nie leci.
Chcesz zobaczyć fajerwerki?
Żaden miodomanta. Dziwna sprawa. No dosłownie nic nie spadło. Jednego blitza na 14 golda? Tak? Chyba tyle. Bardzo nieładnie. Ogólnie jeśli nie rolujemy po Ziggsa, no to tutaj chcemy po prostu tanków naszych wzmocnić, czyli chcemy mieć Nunu i Blitza na trzech gwiazdkach, to jest nasz priorytet, no a później możemy się wspierać w różne sposoby. Jest Tahm Kench, no to Tahm Kencha myślę będę chciał wyciągnąć, jest też Veigar i w sumie jest Vex. Vex wzięta. Także biorę Tahm Kencha, tak mi się wydaje. Mogę wyrzucić nawet Ziggsa, zostanę i tak na miodomantach, a będę miał już Arkanę aktywną i cały frontline aktywny. Także to myślę będzie ok. No i będę grał pod tą transfigurację, więc mogę w sumie co stage puszczać rolki i kupować
Magia! Wzywa mnie!
uroki. Żeby po prostu tutaj dostawać te przedmioty, no i żeby w przyszłości Xerath był silny.
Nawet w najdrobniejszych chwilach znajduje się piękno.
Tego nie zmieszczę, bo tutaj nawet szósty poziom, no nie, nie ma opcji. No, z tymi roleczkami to tak trochę słabo, ale spokojnie, lecimy do 40 HP i na 40 HP zobaczymy, co tam ciekawego się dostanie.
Ze względu na to, że tutaj wygrywam, teraz przegrywam, wygrywam, przegrywam, nie mam ekonomii stąd, no to cały czas chcę po prostu mieć tą ekonomię tutaj. No czegoś takiego nie mogę zrobić, bo tutaj Ziggs.
Bez obaw, zajmę się tym.
No ale to już mogę, no spokojnie. I kolejny urok, także mamy składnik, krytyk. Krytyka no nie założę nigdzie tutaj. Także Hecarim niech ma. No i spoko. I w następnej rundzie znowu kilka rolek, żeby złapać urok. Mam już ich 6. Także teoretycznie jeszcze 6 rund i będę tutaj miał skończoną transfigurację. Czekajcie, a nie, jest max 4, dobra, czyli 12 uroków. A, w tej grze nie mamy uroków, no to nie roluję nawet, zrobimy sobie miejsce. Na spokojnie. Na 7. levelu to się już fajnie stakuje, no bo wtedy mamy dalej dwóch arkanów, którzy buffują nasz frontline. No i mamy wszystkich miodomantów. Wtedy tutaj mamy całkiem przyjazne obrażenia. Szczególnie jak mamy właśnie już dwóch tanków zbudowanych. W tym przypadku Łezka. To jakiś Veigar albo Ziggs. Emblemat za 6 golda, no nie, niekoniecznie. Aż tyle wydawać nie będę. Zaczynają się schody, widzę. Ale to w pierwszej kolejności sprzedajemy Veigara. No dobra. Raz, dwa, trzy. A nie, no bo Ziggsa nie mam na stole, także 4 Ziggsów brakuje. Trzech Nunu i 4 Blitzów. Powoli do celu. I z urokami, i z augmentami. I tutaj widzę, oponent skupuje cały czas tych kogów. To mi się nie podoba, niestety, ale no... Będziemy się tutaj kłócić o Kog'Mawa. Jeśli dobiję Blitza, no to i tak się będę cieszyć. Sami obrońcy, no to niekoniecznie.
To mogłoby być spoko. Moje jednostki będą dość tankowne, więc gdzieś tutaj to chciałbym iść. No i pięknie. O Boże. Dobra.
Magia! Wzywa mnie!
Musiałem zrobić miejsce, no. A i tak nie mam dalej. Jest Blitzcrank. Jest Blitzcrank, ale niestety musiałem się pozbyć mojego cudownego frontu. Tutaj, gdzie miałem już tam Kencha i miałem Hecarima. No nie będę ukrywał, nie chciałem tego robić. Ale chciałem też dokręcić tutaj moich miodomantów. Stage 4-2. Tutaj oponenci już no, mocne stoły robią. Ale spokojnie, bo za chwilę dostaniemy łupy. Zobaczmy w ogóle, bo tutaj może już dowiemy się, co przeciwnicy dostali. No ciężko z tego stwierdzić. Tutaj ma przedmiotów piątkę. Ja mam więcej. W sumie to chwila. Zróbmy poziom. Zróbmy tak. Zróbmy tak. No i co? Chyba ten Ziggs, bo Veigara to szybko nie dobijemy. Więc tak. Koga też możemy szybko nie dobić. No i w sumie nie wiem, czy tutaj nie powinienem też przedmiotów zamienić z Nunu z Blitzem. Bo Nunu jest póki co nadal tylko dwójką. No ale w sumie dobra. Zobaczymy teraz, co otrzymamy. No i będziemy się kleić. Teraz już można high rollować. Jakaś różdżka? Tu jest. Myślę, że tak. Nie ma co kombinować. Weźmy różdżkę. No i teraz lecimy już do zera na tym szóstym poziomie. Chcemy przede wszystkim dobić Nunu i Ziggsa, bo tych jednostek brakuje mi najmniej. Zweryfikujemy jeszcze, jak tutaj przeciwnik stoi z Kogiem, ale widziałem, że on tam łapie kolejnych i chce dobijać na 3.
Tutaj ma 6 kogów, więc nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Aha, tutaj masa golda po prostu wpadła. Także rolujemy w takim razie. To już jest 3. No dobra. Teraz pewnie jeszcze przegram, bo się nie zestabilizowałem, ale wykorzystamy tego golda i polecimy tutaj z roleczkami. Na grubo. Dobra, Ziggs dobity. Trzech Nunu i trzech... A nie, Nunu jest wbity. Czyli koga mi tylko brakuje. Czysto teoretycznie. No i dwóch kogów brakuje. Spróbujmy go dobić. On ma 6 kogów, więc może uda się tutaj to złapać.
Jak magia. Nadciąga smok. Nadszedł.
Nie wiem, czemu zrobiłem tą Shivanę. Ale to już troszkę panika gaming. Okej, jest Tahm Kench. Skoro złapałem Tahm Kencha, to może trzeba będzie podbić poziom. No okej, tutaj wygrywam sobie na spokojnie. Ładnie. No i temki na Blitza też by się przydały. Wydaje mi się, że przestałem w ogóle uroki kupować. Jeden urok. No i jeden poziom, żeby Tahm Kencha dobić. I wtedy znowu ponownie będę silniejszy, bo wykorzystamy sobie Hecarima, zwiększymy wytrzymałość. Będzie gituwa. Na 8. poziomie będziemy próbowali wyszukać Xeratha. Jeśli ktoś szedł w poziom, no to w sumie przy takim świetlistym błogosławieństwie naprawdę 10 na 10.
Zdecydowałem podbić poziom, no bo brakuje mi tylko jednego koga. Zweryfikujemy teraz, jak będzie mi szło. Jeśli będę tracił HP, no to na pewno będę musiał się zastabilizować, bo to już będzie znaczyło, że będę na jednego hita. 18 HP, no to na piątym stage'u jeszcze powinienem przeżyć jedną porażkę. No i pytanie, czy jestem w stanie w ogóle zbić tutaj Rakana z wróżkami? Patrząc na tego Rakana, śmiem twierdzić, że nie. Co świadczy tylko o tym, że wróżki niestety nadal są zepsute. No i co? Rolujemy po koga. No i jest. Jeśli znalazłbym gdzieś tutaj Guinsoo, no to pewnie wrzucimy na koga, a tu wrzucimy Giant Slayera. Może tak się ustawimy. I w sumie może tak. Niech oni sobie tankują, niech korzystają z tego gargulca ile można. I jedna i druga jednostka mają gargulca, więc spoko. Tutaj widzę Smolder będzie sobie biegał. Wow. Ach, tutaj Warwick. Ale dobra, wygrałem tą walkę. Czyli tylko z wróżkami jest problem, no bo tamten Rakan stoi. Tutaj przeciwnik miał całkiem spoko skład ze Smolderem, a dostał stompa. Dostał stompa, także tylko wróżki gdzieś tutaj. To jest 7 wróżek i to jest przeciwnik, który był pierwszy. No cóż. Czy ja chcę coś takiego? Bo raczej nie chcę. Chyba że chciałbym wyszukać Xeratha. Spróbujmy. Może się poszczęści i Xerath się trafi.
Magia! Wzywa mnie!
No chyba nie. Ale może będzie na karuzeli. Jak będzie na karuzeli, no to będzie fajny bonus, bo mam dużo kupionych uroków. 14 uroków. No to tutaj naprawdę będzie solidnie.
Jeśli tylko złapię Xeratha, to tutaj naprawdę piękne obrażenia wejdą. Jest już w ogóle top 4. Co prawda tylko ja jestem na hita, reszta osób jest... Nie, jeszcze jedna spadła też na hita. Braja i Kamilka. No szkoda. Nie ma też żadnego Guinsoo. Weźmy ten Braja. Ewentualnie myślałem o Red Buffie, ale założymy sobie tutaj po prostu Sunfire'a. Niech on ma 3 itemki. Założymy pasek zdrowia na Tahm Kencha. Ziggs na dwóch itemach. Trudno. Raz, dwa i trzy. Dodamy tu. Czy to mi coś daje? Nie bardzo. Już wolę to. Tu albo tu. No na wróżki raczej się bić nie będę. Biłem się niedawno. Bijemy się na kogo? 6 magów. I tu jest Serafin Kerry. Czemu Serafin fokusuje tutaj tego Ziggsa? Dobra, Serafin spłynęła. Nice. Będzie winek. Tak mi się wydaje. Tutaj jeszcze Soraka w sumie stoi. High roll pod magów. Ciekawa opcja, ale nie dała rady. A moi miodomanci trzymają się całkiem solidnie. Może uda się nawet o top 2 zawalczyć. Kamizelka. 40 HP. Jest! Ryzykujemy z tym wejściem. Będę się bił tu. Chyba trzeba zaryzykować. Chcę zbić Xeratha chyba. On skoczy tutaj, tak? Wydaje mi się, że on po skosie skakał, także on powinien skoczyć na Xeratha. A nie. No dobra, ale zbicie Varusa to też jest 10 na 10. Zostanie tylko Xerath zadający obrażenia. No, ten Xerath może być groźny, aczkolwiek nie, no on nie ma idealnych przedmiotów, także tutaj jest win. Kog'Maw skoczył na plecy, zbił Varusa i wygrał. No i dochodzimy tym sposobem do stage'u szóstego. Jesteśmy w top 3. Z wróżkami wydaje mi się niestety, że szans nie mam.
Chciałbym zdjąć to, bo tutaj jeśli trafię jakiś Guinsoo, czy cokolwiek, co przyspieszy mi attack speed, to chciałbym. Nawet w sumie Shojin. Kog'Maw lubi sobie skastować. No a jak zdjąłem teraz, to będę miał więcej szans na modyfikację. Red buff. No i chyba tak zrobię. Czyli to tu, a to tu. Co mogę dobić? Mam jakąś Ahri? Albo tak o. Jest Xerath. O nie! I się bije na wróżki. Oj, szkoda, że tego Xeratha nie wykorzystałem. Przecież tutaj byłoby tak dużo nieuchronnych obrażeń. Jeszcze bez uroku się bije. Także tutaj no niestety. Niestety, ale nie dam rady. Raczej nie zbiję tego Rakana. Rakan spłynął, ale nie starczyło to. Wydaje mi się, że jakbym dostawił tego Xeratha, miał bardzo dużą ilość nieuchronnych obrażeń. No bo to by było razy 3 i 16 uroków. Aczkolwiek było całkiem przyjemnie. Polecam roleczkę na miodomantów. Może nie w tej wersji, może po prostu jak więcej tych miodomantów dostajesz na start. Ja tutaj straciłem bardzo dużo zdrowia, też celowo traciłem te zdrowie, żeby po prostu dostać świetliste błogosławieństwo. No ale cóż, jest top 3, było spoko. Polecam i do zobaczenia na arenie TFT. Hej, hej.